Witam Państwa serdecznie. Podejrzewam, że jeszcze cały czas jesteśmy na wizji internetowej, więc witam też tych, którzy oglądają nas przez internet. Muszę powiedzieć, że skorzystałam z tego narzędzia, bo siedziałam w ostatnim rzędzie i nie wszystkie zbliżenia mogłam sama zrobić. W związku z tym włączyłam sobie komputer i świetnie spotkanie z panią Martą Meszaros oglądałam <laughs> przez internet. Także nowoczesność. Gratuluję pomysłu, świetnie, świetnie to wyszło. Proszę Państwa, ja korzystam z obecności tutaj i też pomyślałam sobie, że pani Marta świetnie zakończyła swoje spotkanie, mówiąc i wzywając nas wszystkich do oglądania filmów, więc ja nawiązuję do tego, tak wzywam do oglądania filmów, a wiedząc o tym, że Państwo zajmują się przecież edukacją filmową albo są tu dlatego, że chcą się zająć edukacją filmową, bo widzę wiele znajomych twarzy, które spotykamy i na konferencji filmoznawczej, i na innych spotkaniach związanych z edukacją filmową w Polsce, ale jest sporo nowych twarzy. Ja też wszędzie nie jeżdżę, Państwo są pewnie częściej. Chciałam wykorzystać więc ten moment i powiedzieć Państwu o tym, jak udało się przez ostatni rok powiązać działania różnych instytucji, stowarzyszeń i osób dobrej woli w takiej koalicji, którą nazwaliśmy Koalicją na Rzecz Edukacji Filmowej. I udało nam się przez ten rok stworzyć taki system chyba dobrego powiadamiania siebie nawzajem i państwa o tym, co te instytucje i stowarzyszenia razem robią. Jeśli Państwo tego nie odczuli, to znaczy, że my jeszcze cały czas, a obiecuję, nie będziemy tego przerywać, będziemy to robić, ale w takim razie przypomnę tym, którzy być może nie wiedzą. Instytut więc jest tutaj taką siłą rzeczy instytucją, która łączy, widzi, wspomaga działania wspaniałych ludzi, którzy zajmują się edukacją. Oczywiście zacznę od tego, co jest programem Instytutu, czyli Filmoteka Szkolna, bo na końcu też będę miała dla Państwa informację o tym, co dalej z filmami. Wiem, bo już Państwo mnie tutaj pytali o to, jak się rozwija udostępnienie szkołom filmów kolejnych. Filmoteka to oczywiście to, o czym Państwo tutaj od przedwczoraj rozmawiacie. Wyposażony jest portal filmowy Filmoteka Szkolna we wszystkie materiały filmoznawcze opracowywane przez metodyków, również tutaj współpracujących z nami z Centralnego Gabinetu edukacji filmowej, jak również zaczynamy poszerzać bazę wykładów audiowizualnych. To się będzie cały czas działo i cały czas nowe wykłady będą włączane do biblioteki Filmoteki Szkolnej. Kolejna rzecz, o której chciałabym i do której chciałabym Państwa zaprosić, to uczestnictwo Państwa nauczycieli i Waszych uczniów w warsztatach, które w projekcie Filmoteka Szkolna Akcja odbywają się. Cały czas można zgłaszać się do tych programów. To jest, podpowiadam, dobra metoda na zrobienie z uczniami projektu, o którym wiem, że Państwo w którejś klasie gimnazjalnej jesteście zobowiązani to z nimi zrobić. Jak również są tam moduły poświęcone poszanowaniu praw autorskich, wprowadzające do własnych prób zajęcia się zmontowaniem, zrobienia filmu, zarówno dla Państwa nauczycieli, jak i dla uczniów. Projekty z Filmoteki Szkolnej Akcja pokazujemy co roku na Festiwalu Filmoteki Szkolnej. Wydaje mi się, że widzę tu kilka twarzy, które były w tym roku i prezentowały swoje projekty, więc o, proszę bardzo, na końcu, przepraszam, nie mogę Państwu wskazać lepiej, ale proszę pomachać ręką, zobaczycie uczestniczkę <laughs> festiwalu, o, i z drugiej strony również uczestnika. Proszę popytać, jak to się odbywa. Myślę, że to świetna forma zaprezentowania sobie nawzajem tego, co można zrobić z filmem w szkole, ale również jest to kapitalne spotkanie dla młodzieży, szczególnie że dbamy zawsze o to, żeby ich projekty na festiwalu oceniało bardzo profesjonalne jury. W związku z tym i aktorzy, i reżyserzy, i inni twórcy goszczą z wielką ochotą, oglądają te projekty. To duże przeżycie. Jak mówię, do akcji cały czas można się jeszcze zgłaszać, do czego szczerze zachęcam. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałam zapowiedzieć. W tym roku Festiwal Filmoteki odbywał się we wrześniu, ale było to związane z organizacją Euro. Tegoroczno-szkolna edycja odbędzie się znowu w czerwcu. Także ci Państwo, którzy będą chcieli, to zapraszam serdecznie w czerwcu do Warszawy. Filmoteka Szkolna Akademia to kolejny projekt, w którym udziale zachęcam Państwa Serdecznie. Jest pewne novum, a mianowicie oprócz oferty dla nauczycieli, wykładów wprowadzenia do historii filmu, mamy w tym roku również warsztaty poświęcone realizacji filmu i to warsztaty również dla młodzieży. Cały czas jeszcze nabór do Filmoteki Szkolnej Akademia trwa. Warszawska Szkoła Filmowa zajmuje się tym projektem. To są zajęcia i stacjonarne, ale również moderowane przez internet, także nie dotyczą one tylko uczestników z Warszawy. W Filmotece Szkolnej Akademia platforma e-learningowa jest dla Państwa dostępna. Proszę sobie tutaj zanotować, próbuję, jeśli kogoś z Państwa to interesuje, ale oczywiście przez stronę internetową również te informacje można zdobyć. Zgłoszenia przyjmuje pani Anna Szczotarz. Jeśli teraz Państwo nie zanotujecie, to oczywiście będzie czas na to później. Filmoteka Szkolna Kinoterapia to kolejny moduł, który wspiera Państwa w tej sferze wychowawczej. Tutaj mamy scenariusze lekcji opracowane przez psychologów do tego, żeby być może wykorzystując film móc porozmawiać o ważnych sprawach na lekcjach wychowawczych z uczniami. Dołączyły do nas Nowe Horyzonty, bo w czasie obiadu jeszcze byłam pytana, czy jak to jest, nie ma nikogo z Nowych Horyzontów z nami, ale jest absolutnie, a ja powiem Państwu, że jeszcze cały czas również można zgłaszać się do udziału w zajęciach Nowych Horyzontów Edukacji Filmowej. W całej Polsce czekają na Państwa kina z programem Horyzontów. Jeśli nie możecie Państwo, bo wiem, że niestety zmieniło się od tego roku ta swoboda z wychodzeniem z młodzieżą do kina, nie możecie Państwo wziąć udziału w całym cyklu, to szczerze namawiam do wybrania, zorientowania się, co jest w programie i wybrania konkretnych spotkań i uczestniczenia w tych spotkaniach Nowych Horyzontów, bo tam macie Państwo szereg filmów, już nie tylko polskich, które siłą rzeczy w Filmotece Szkolnej macie, ale to są spotkania z filmem współczesnym, filmem ogólnoświatowym, świetnym i naprawdę dającym ogromną przyjemność, a też i możliwości rozmawiania o ważnych rzeczach. Wszystko na stronie Nowych Horyzontów. Myślę, że ten adres Państwo znają. Jeśli będziecie chcieli, to powtórzę, ale później. Zostałam zobligowana do pędzenia, więc pędzę. <laughs> To, co jest jeszcze dla Państwa przygotowane w ramach tej naszej koalicji, to zajęcia Akademii Polskiego Filmu. Pierwotnie i nadal tak jest, są to zajęcia skierowane do studentów uczelni wyższych, ale jest możliwość, niestety nie w Warszawie, bo nie mamy po prostu już miejsca w kinie, ale i w Krakowie, i we Wrocławiu, i w Kielcach, bo tam stacjonarne zajęcia się odbywają, jest możliwość uczestnictwa w zajęciach Akademii. To jest wycieczka związana z filmem polskim, polskim filmem fabularnym, dwuletnie, czyli czterosemestralne oglądanie polskich filmów, któremu towarzyszy wprowadzenie i wykład filmoznawczy. Niestety filmów w internecie wszystkich Państwo nie będziecie mogli oglądnąć, natomiast wszystkie wykłady dotyczące filmów, które są pokazywane w Akademii, są zamieszczone na stronie Akademii. Oczywiście jest to nagranie live, więc nie pozbawione jest pewnych zacięć, przejść, ucieczek naszych prowadzących z planu filmowego i później powrotów. Niemniej jednak audio jest dobre i jeśli będą Państwo chcieli powtórzyć sobie czy dojść do pewnych informacji o tych filmach, to serdecznie zapraszam. Tu od razu zapowiem, że będziemy się też starali powiększać tą bibliotekę materiałów filmowych i w tym roku razem ze Szkołą Łódzką Filmową będziemy chcieli dograć uzupełniające wykłady. Więc cały czas ten program się rozwija. Mamy też w ramach tych naszych działań przeróżne konkursy. Tutaj na slajdzie znalazł się ten, do którego zgłoszenia nabór kończy się w poniedziałek, więc już pewnie nie da się do niego dołączyć. Niemniej jednak zachęcam do sprawdzania strony Filmoteki Szkolnej, bo wszystkie te konkursy, nie tylko organizowane przez Instytut, zamieszczamy o nich informacje i rozsyłamy w newsletterze. Zazwyczaj czekają bardzo sympatyczne nagrody. Akurat w tym konkursie było to profesjonalne szkolenie montażu filmowego. Staramy się, żeby zawsze taki konkurs niósł też za sobą jakieś wartości dodane.
Już teraz mogę powiedzieć, że jeśli Państwo czują, że któryś z Waszych uczniów byłby w stanie, chciał zmierzyć się w konkursie ogólnopolskim konkursie wiedzy o filmie, to serdecznie zapraszamy. Rozpoczęły się pierwsze zgłoszenia. Do tego konkursu nie da się przygotować w krótkim czasie, więc jeśli chcecie Państwo, żeby wasi uczniowie wystartowali w tym konkursie, to proszę sprawdzić informacje już teraz. Poziom jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki, ale warto. Niestety jeszcze nam się to nie udało. Kiedyś konkurs ten, wygranie go gwarantowało dostanie się na uczelnię, a w tej chwili stracił on rangę olimpiady przedmiotowej. Niemniej jednak laureaci tego konkursu znajdują dodatkowe punkty na studiach, kiedy się tym chwalą, że są laureatami. I finał tego konkursu również w czerwcu w Gdańsku. Organizatorem jest Pomorska Fundacja Filmowa. Konferencja filmoznawcza, ta, na której tutaj się znajdujemy, oczywiście deklaruję, że wszystkie informacje, jak również materiały będą również rozpowszechniane przez portal Filmoteka Szkolna i pisf.pl, ale też ten slajd zawiesiłam, żeby zadeklarować, że na pewno pomożemy organizować konferencję w przyszłym roku. Także już Państwa Was zapraszam. A teraz odpowiedź na pytanie, co z filmami. Proszę Państwa, przykro jest mi o tym mówić i przykro mi jest cały czas powtarzać, że jesteśmy już gotowi. Faktycznie filmy są już wprowadzone do portalu. Niemniej jednak niedoskonałe prawo autorskie skutecznie przeszkadza nam cały czas udostępnić wszystkie filmy, a chcieliśmy tak to zrobić. Podjęliśmy decyzję, że w przeciągu następnego miesiąca udostępnimy pierwszych około 20 filmów, tych, które możemy i nie będziemy już zapowiadać, że to będzie pełna wersja, po prostu będziemy Państwa informować o tym, kiedy następny film wyjdzie z pułapki umów licencyjnych i praw dodatkowych. I tak będziemy to robić, równocześnie udostępniając i materiały wideo, czyli wykłady do tych filmów nagrane i zrealizowane przez Łódzką Szkołę Filmową, jak również scenariusze lekcji do tych filmów. A teraz na chwileczkę chyba, a to za moment, Przejdziemy do strony. Ja tylko zapowiem, co się na niej zmieniło i do czego Państwo będą mieć dostęp. Po pierwsze, dostęp do filmów, które będzie można oglądać w wideo streamingu poprzez internet. To jest ta najprostsza wersja dostępu. Przygotujemy również dla Państwa szkół inne warianty, które będą mniej zawodne, bo niestety to jest tak, że w momencie, kiedy ten internet w szkole nie jest zbyt dobry, to i dostęp do filmów będzie taki, a nie inny. W związku z tym nasi partnerzy technologiczni mają pomysły na to, jak to rozwiązać i sukcesywnie będziemy Państwa informować o tym, w co szkoła ewentualnie może jeszcze się wyposażyć, żeby lepiej odbierać filmy udostępnione w Filmotece Szkolnej. Udostępnienie filmów będzie wymagało od Państwa ponownego zalogowania się na nowo. Te kody, które 2 lata temu rozsyłaliśmy do szkół, nie będą już w użytku, szczególnie że wiem, że wiele z nich zaginęło w szkołach i trudno będzie je na nowo odtworzyć. Wprowadzimy więc nowy system, będziemy Państwa prosić o to, żebyście jeszcze raz zalogowali się. Zostaną dla Was wygenerowane kody dla każdej szkoły osobno i po zweryfikowaniu tych kodów i szkoły uzyskacie Państwo dostęp do filmów i do swojego panelu, w którym to oprócz oglądania filmów będziecie Państwo mogli również korzystać z narzędzia, no my nazwaliśmy to wykopiowania, czyli żeby ułatwić Państwu pracę powrócenia do konkretnego fragmentu filmów, będziecie Państwo sobie mogli wcześniej wykopiować te fragmenty. One oczywiście nie pozwalają się skopiować na swoje dyski komputerów, to się wszystko będzie odbywało w chmurze, ale będziecie Państwo mieli na swoim koncie dostęp do konkretnych fragmentów, będziecie mogli sobie tam pokojarzyć inne treści, przygotować jakby cały zestaw materiałów, z którego będziecie korzystać na lekcji. Mam nadzieję, że będzie to ułatwienie. W takim razie spróbujmy przejść do strony. Ja tylko jeszcze zostałam zobowiązana do wezwania Państwa jeśli macie oczywiście na to ochotę, na tym polega moje wezwanie, zalogowania się do newslettera Filmoteki Szkolnej, bo jak powiedziałam, przekazujemy Państwu tam informacje o wszystkim, co się dzieje w edukacji filmowej, nie tylko o nowościach na stronie internetowej Filmoteki. Do tego, żebyście Państwo, jeżeli korzystacie z Facebooka, polubili portal, bo on też daje nam innego rodzaju, trochę mniej formalnego przesyłania Państwu różnych informacji, a również czasami zabawy, ale bardzo zachęcam do tego, żebyście Państwo swoim uczniom powiedzieli o tym, że mogą korzystać z facebookowego portalu Filmoteki, bo tam dla nich szczególnie jest dużo różnych sympatycznych niespodzianek przygotowanych przez zespół Filmoteki. Jesteśmy na stronie, jak Państwo widzieli już, a ciekawa jestem, czy widać streaming, to od razu zobaczymy. Natomiast oprócz streamingu chciałam Państwa poprosić bardzo, i teraz to już prawie że przymusić Państwa do tego, żebyście wypełnili ankietę. Ona sobie tutaj po prawej stronie miga. To jest ankieta, która wymaga od Państwa zebrania trochę informacji w szkole. Bardzo jest nam potrzebne, bo zakładam, że będziecie Państwo chcieli korzystać z filmów. Bardzo są dla nas ważne informacje techniczne dotyczące internetu, sal, sposobu udostępnienia, czy ten internet jest zamknięty tylko u dyrektora w klasie, czy w szafie u informatyka, czy być może jest Wi-Fi. No to są informacje, które pomogą naszym technikom, państwu dla odmiany pomóc skorzystania. Ona jest cały czas aktywna, nie wymaga logowania, jest w niej tylko 8 pytań, ale jak mówię, prawprawdopodobnie nie będziecie Państwo potrafili sami na nie odpowiedzieć, tylko trzeba te informacje zebrać, ale bardzo Państwa proszę, zróbcie to. Jak również będę chciała poprosić Państwa, żebyście zostali taką naszą grupą wspierającą, testującą, bo to jest absolutnie premiera, też te narzędzia są zupełnie nowe. Myśmy je sprawdzili w gronie kilku osób, informatyków, ale wiadomo, że w momencie, kiedy zwiększy się ruch, więcej osób bardzo tym zainteresowanym będzie chciało korzystać, to no, różne rzeczy się tam mogą podziać. Więc po pierwsze chciałabym Państwa wciągnąć, mam nadzieję, że się godzicie, być naszą grupą eksperymentalną i poprosić Państwa o to, żebyście o wszystkich usterkach czy jakichś pomysłach, które macie z tym związane, nas informowali. Adres mailowy filmoteka@PISF, czyli Polski Instytut Sztuki Filmowej.pl jest dla Państwa otwarty. To jest również mail, na który prosimy, żebyście Państwo kontaktowali się z nami, jeśli macie jakieś potrzeby pomocy. Już wiem na pewno, to bardzo miłe, jedna z pań zwróciła się do mnie z pytaniem, czy możemy pomóc ufundować jakieś nagrody dla uczniów biorących udział w konkursie. Powiedziałam, że oczywiście tak. Proszę piszcie do nas, bo czasami udaje się rzeczywiście zrobić coś wspólnie.
To co? Zobaczymy, czy jesteśmy na żywo. Czy ja wszystko już powiedziałam, Magda? Tak? Dobrze, to ja w takim razie wykonałam swoje zadanie. No jeśli się okaże, że nas widać, to świetnie. Bardzo Państwu dziękuję. Zostaję do jutra, więc jeśli będą chcieli Państwo ze mną porozmawiać, zapytać o coś jeszcze, to oczywiście jestem do Państwa dyspozycji. Jesteśmy, tak? Jest trochę spóźnienie, czyli moje machanie to będzie za chwilę, ale jesteśmy, to możemy w takim razie w ramach takiego rozruszenia się zaklaszczmy albo pomachajmy internautom, może będzie lepiej, dobra? <laughs> Dziękuję bardzo.
No bardzo serdecznie pani dziękujemy. Pani Anna jest dobrym duchem naszych spotkań.